Wszystko gotowe. Już my nawet wyjechali. Przesmarowali. I deszczyk, co miał być o dwunastej, przyszedł o dziesiątej. Cały czas pada. Dawno nie było takich żniw kukurydzianych. Poprostuję sobie trochę lamelki w chłodnicy. Przedmucham ją jeszcze. Już takie pierdołki, kabinę, szyby se pomyję. Co mówią, czekając na pogodę. Schodki musiałem wyrzucić, bo przystawka nie pasuje ze schodkami, ale tata szybko je zgarnął, zrobił sobie wejście do suszarni. <laughs> O, u nas to kombajn ma ciężkie życie. <laughs> Tak to wygląda teraz. Będę musiał tu coś wykombinować, albo tu bliżej zrobić jakieś schodki do zboża potem. Bo ten header za daleko tu idzie. A tak zrobiłem połączenie osi. Lampka. O. Bo ta ośka była ucięta. I ta też. Bo coś mu tam nie pasowało. To oryginalne mocowanie i tak mi to sprzedał ucięte. Dałem po prostu przegub z tego, z wałka. Tu go trochę rozwierciłem, bo nie pasował. Przewierciłem śrubą, jest przynajmniej zabezpieczenie. Jak co wpadnie, to tą śrubę urwie. Takie buty. I kupię taką oponę. osiemnaście cztery trzydzieści. To chyba nawet taka bizonowska jest. Jakby ktoś miał z okolic jedną chociaż, bo ta tu je biedno. I uchodzi z jej powietrze.